Smutne oczy, piękne oczy, smutne usta, bez uśmiechu. Widzę co dzień ją z daleka.
Powiem wam, że nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Jak w piekle.
Macie też y, miejsce na ognisko z pięknym widokiem. Witajcie w następnym dniu. Słuchajcie, teraz jedziemy na bieszczadzką kolej wąskotorową. Że sezon zaczynają pierwszego maja i po prostu jest nieczynne. My zostawimy,
My zostawimy pamiątkę po nas.
tak, zostawimy też ślad po sobie. Ale mam nadzieję, że da radę dopłynąć do tych wysp. Cześć aniołki, witam w nowym vlogu. Dzisiaj będziemy eksplorować Solinę. Dzień drugi. W planach mamy zwiedzić dwie wyspy. Wyspę okresową, jakkolwiek to brzmi, i wyspę małą. Teraz musimy tylko znaleźć środek transportu. Mam nadzieję, że to będzie jakaś fajna motorówka. Jak nie, to weźmiemy rowerek wodny i pokażemy wam, jak ta cała okolica pięknie wygląda. Pozdro. Dobra, więc idziemy w poszukiwaniu łodzi. Mam nadzieję, że znajdziemy taką motorówkę z napędem elektrycznym. Widziałem kiedyś, że tu takie są, ale jest dopiero, jesteśmy dopiero przed majówką, także nie wiem, czy one już będą w opcji wypożyczenia. A jak nie, to weźmiemy jakiś rowerek wodny albo coś i dopłyniemy na te wyspy, tylko że to jest kawałek drogi. I nie wiem, jak to będzie, ale jakoś będzie. Dobra, dotarliśmy na miejsce, idziemy teraz poszukać pana, który wypożycza te sprzęty. Więc najpierw musimy iść do kas biletowych, zapłacić za środek transportu, który chcemy. Motorówka z napędem elektrycznym osiemdziesiąt złotych za godzinę. Ale mam nadzieję, że da radę dopłynąć do tych wysp. A jak nie, to weźmiemy wiosło. Więc musieliśmy wziąć rowerek wodny, ponieważ motorówką nie dostaniemy się na tą wyspę, bo możemy uszkodzić śrubę. I pani powi- powiedziała, że rowerkiem wodnym też nie powinniśmy tam podpływać, ale jakoś tam się dostaniemy. Jak jest, Julia? Jest dość gorąco. Powiem wam, że nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Jak w piekle.
Łoniemy, a kawałek mamy do tej wyspy. Jak się tym steruje? Pani powiedziała, że nie damy rady na nią wejść, ale zrobimy wszystko, żeby na nią wejść. A teraz pokażemy wam troszkę krajobrazy.
Słuchajcie, muszę wam się do czegoś przyznać. E, pływałem już kajakami po fiordach, łodziami, różnymi innymi fajnymi sprzętami po polskich rzekach i nie tylko. Nawet po morzu się zdarzyło, ale nigdy nie pływałem rowerkiem wodnym. I gdybym wiedział, że tak będą bolały nogi, to bym się na pewno nie zdecydował na ten środek transportu. No ale cóż, teraz pokaż Julia, jedziemy w cień. Czegoś się napić
Jezus, ja już mam normalnie płaskie.
i chwilę odpocząć.
Smutne oczy, piękne oczy, smutne usta, bez uśmiechu. Widzę co dzień ją z daleka. Stoi w oknie aż do zmierzchu. Anna Maria. Tylko o niej ciągle myślę. Jednego tylko pragnę, żeby chciała choć z daleka, choć przez chwilę spojrzeć na
Już powoli widzimy nasz punkt docelowy. Ale czy to się uda, Julio?
Nie, bo ja umrę do tego czasu. Oh my gosh!
Patrzcie, dopływamy już do wyspy, a tutaj taki króliczek piękny. Dotarliśmy na wyspę. Idziemy zobaczyć. Generalnie jest taki półmościk, tylko nie można na nim cumować, bo jest sto pięćdziesiąt złotych kary.
I przez nich ja jestem cała mokra, więc
Wiecie co? Całkiem ciekawe miejsce. Coś wam pokażę. Biega tutaj bardzo dużo królików. Mają tu nawet swoje klateczki i fajne takie jakby domki. Nie znam się na tym. Już wam pokazuję. Takie domeczki mają. Także jak widzicie, ktoś dba o te króliczki. Zobaczcie, wszystko starannie wysprzątane. Macie też miejsce na ognisko z pięknym widokiem. Uwaga, macie też dinozaura i jakiegoś dziwnego pana z dzidą, już wam pokazuję. Zobaczcie, jaki dinuś. I pan z dzidą. Widzicie, jak się groźnie patrzy. I też takiego pana mięśniaka. Bardzo piękne miejsce. Także na pewno mogę je polecić z czystym sumieniem. Wracamy, kochani! Panowie, pamiętajcie, to nie tylko praca kobiet. Także trzeba pomagać. Obowiązkami trzeba się dzielić. Witajcie w następnym dniu. Słuchajcie, teraz jedziemy na bieszczadzką kolej wąskotorową. Ponoć tam jest bardzo fajnie. Teraz tankujemy na takiej typowej bieszczadzkiej stacji benzynowej. Za chwilę wam ją pokażę. No i jedziemy dalej. Patrzcie, jaki fajny klimat. Właśnie jedziemy po wielkiej pętli bieszczadzkiej. Droga jest dość wymagająca jak na naszego Pinkiego, ale zobaczcie, jakie są widoki cały czas, jeziorka. Julia, pokaż tu w tle.
Nie pokażę.
Naprawdę kosmos to wygląda. Pod drogą stanęliśmy jeszcze w Lewiatanie zrobić zakupy, ale w takiej pięknej dolinie jest położony ten Lewiatan. Wśród niczego, co mi się bardzo podoba.
Dobra, dojechaliśmy, słuchajcie, teraz musimy tylko znaleźć parking taki, gdzie zmieści się nasz kamper.
Na szpinki.
Droga, droga, słuchajcie, do tego miejsca to po prostu jakiś cud. Troszkę Norwegia, trosz, troszkę Szwajcaria,
Troszkę Polski.
Troszkę brusy.
troszkę no wszystkiego. Zresztą co wam potem pokażemy. Nie wiem, czy tu możemy stanąć. Aha, i właśnie jeszcze jedno, słuchajcie. Są tu takie dziury, że prawie wypadł, wypadł nam kierunkowskaz.
Czyli
Słuchajcie, dojechaliśmy i okazało się, że sezon zaczynają pierwszego maja i po prostu jest nieczynne. Ja pierdzielę. No trudno, no sprawdzałem i jest, że jest otwarte. Więc wrócimy tu w czwartek i wam to pokażemy. O. No nic, teraz będziemy myśleć, co robić dalej. Jula, i co myślisz? Mogło być fajnie, co?
<laughs> Nie wiem.
Kochani, szukamy jakiegoś miejsca, żeby myśleć, co robić dalej. I zobaczcie, co żeśmy znaleźli przez przypadek. Najbardziej znana biesz- bieszczadzka restauracja.
Smutne oczy, piękne oczy, smutne usta, bez uśmiechu. Widzę co dzień ją z daleka, stoi w oknie.
My zostawimy...
my zostawimy pamiątkę po nas.
Tak, zostawimy też ślad po sobie. dwa plus dwa w podróży. Siedzi. Dostaliśmy taką siekierkę?
No.
Czekamy za zamówieniem.
Dobra.
Zobaczcie, jakie tutaj serwują pierogi. Ja cię kręcę.
Ruskie.
Smażona.
Oliwio ma rosół. Jak go posmakowałem, słuchajcie, to po prostu kosmos. Słuchajcie, za te wszystkie dobroci, które tutaj widzicie. Pierogi, frytki, rosołek, dwie kawy, napoje, wszystko. Zapłaciliśmy
sto piętnaście.
sto piętnaście złotych tylko. Więc plan jest taki, że pokażemy wam wielką pętlę bieszczadzką, pokażemy wam rzeki, które przecinamy i tak dalej, mijamy obok, są naprawdę piękne. Także zrobimy parę ujęć z drona i będzie dobrze. Pozdro! Tego jest mnóstwo przy tutejszych drogach.
Widzę co dzień ją z daleka, stoi w oknie, aż do zmierzchu. Anna Maria, Tylko o niej ciągle myślę. Jednego tylko pragnę, żeby chciała choć z daleka, choć przez chwilę spojrzeć na mnie.
Kochani, i tym miłym akcentem kończymy kolejny odcinek. Teraz zwracam się do Was z ogromną prośbą. Pamiętajcie, żeby zostawić nam subskrypcję. My odwdzięczymy się z całych naszych sił, żeby filmy były coraz lepsze. Pozdrawiamy. dwa plus dwa w podróży.
I Julia.